W tym filmie pokażę Ci, jak możesz wyłączyć Centrum Sterowania w swoim iPhone'ie, kiedy jest zablokowany. To oznacza, że gdy Twój iPhone będzie zablokowany, nawet jeśli przeciągniesz palcem w dół, Centrum Sterowania się nie uruchomi. Aby to zrobić, wszystko jest bardzo proste. Musisz otworzyć ustawienia iPhone A i następnie przewinąć w dół do opcji rozpoznawanie twarzy i kod. Kliknij w nią. Wprowadź kod, aby odblokować dostęp. Gdy już tu jesteś, po prostu przewiń w dół. I jak widzisz, jest napisane Centrum Sterowania. Musisz wyłączyć tę opcję. Gdy tylko ją wyłączysz, nie musisz robić nic więcej. Od teraz, gdy Twój iPhone będzie zablokowany, Centrum Sterowania nie będzie się uruchamiać. To naprawdę takie proste. Mam nadzieję, że okazało się to pomocne. A jeśli chcesz w pełni wykorzystać potencjał swojego iPhone A i dowiedzieć się, jak to robić w prostych krokach, zajrzyj do opisu. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu.